Witam w kolejnym let's playu. Jest to let's play Star Wars Jedi Knight Jedi Academy Demo. Będą pewnie dwie misje w dwóch odcinkach. Chyba będą wielkie lagi. Ja zagram na Padawan, żeby nie ginąć zbytnio.
Siemasz?
No właśnie, jest z powrotem.
Siemacie.
O, czekajcie. No, widzicie FPS-y mi jak nie wiem co spadają. Poczekaj. O, moja ulubiona rasa. <laughs> Czekajcie. Nie ten ciuch, ten. To. Dobra. Który miecz?
Weź, dwa. No dwa weź. Nie taki dwa.
Dwa.
No Jezu, dwa. Weź, nie wie, tak, tak.
Czekaj.
Ty jeden, ja jeden.
Czekaj, dobra. Moment, musimy wybrać jakiś ten. To będzie dość szybko, jeżeli sprawnie pójdzie. Ten jest słaby. Za dużo ich jest. Nie wiem, jaki wybrać. Dobra, niech będzie ten. A ty jaki chcesz?
Weź dalej. Taki czarny chciałem.
Ten ostatni?
O, ten.
Dobra, kolory, ja biorę pierwszy.
Ja chcę niebieski.
Czekaj, to ja wezmę ten, bo to jest prawa. Niebieski?
No.
Dobra, i teraz dobra, jedziemy na Tatooine. Akcja. Czekajcie, trochę głośno jest.
O, weź pioruny, weź pioruny.
Znaczy, przynajmniej dla mnie. Nie, ja, czekaj. Lecz, albo dobra w zasadzie. Nie, wiesz co, one są słabe.
Ale leczenie to...
Duszenie.
I leczenie. A, leczenie masz.
Tylko jedno mogę wziąć. Są lagi, znaczy na pewno będą. Mam 16 albo 18 FPS-ów.
Tak, <laughs> zero.
No, teraz mam 1 FPS. Dobra, są jest dobra, skaczą.
Tak.
Mamy 3 FPS-y.
3 FPS-y.
Dobra, jak coś będę musiał zapisywać, wychodząc do menu, nie będę robił quick save'a, <coughs> bo nie działa.
Będzie. A jeszcze tak w ogóle. Jeszcze tak w ogóle będzie jeszcze Star Wars. Będzie ta dwójka?
Może zrobimy demo dwójki.
No właśnie.
Pełnej nie mam, niestety nie znalazłem, znaczy znalazłem do pobrania, ale na razie mam niezapłaconego neta i mam...
Nie może pograć.
No i mam wyłączone, coś mi się stało, no jak mam niezapłaconego, po prostu wyłącza mi się obsługa języka JavaScript. No i widzicie, jakie są lagi. Czekajcie, ja nie chcę w Chewbaccę trafić. Tak, z nami idzie Chewbacca.
Czemu?
No bo on...
A, wiem, widziałem tę misję.
Dobra, zapiszę. Będą naprawdę lagi jak nie wiem co.
Przepraszamy.
Znaczy ja przepraszam.
Mnie też.
No ty to wiesz. I czemu ja nie w tą rękę dałem miecz?
Dasz mi zagrać misję?
Może później. Bić, zabić, bić, bić. Z tymi lagami się grać nie da.
Nie, tam dla mnie jest spoko.
Patrz.
Epicka gra to jest tak.
No patrz.
On żyje.
Teraz ginie. Uwielbiam to. Co we mnie strzelasz, palancie? No to giń! O, i teraz ci coś pokażę. Coś głupiego w tej grze. O, sorry, Chewbacca! Patrz. Jedi normalnie nawala ze spluwy, nie?
No i?
Czemu ja miecz schowałem?
No i? A tu można mieć jeden miecz, jak ma się dwa, można, nie?
Tak, znaczy tak jakby można go schować, nie? Patrz. Poczekaj. Sorry, słońce mi świeci.
Ja wolę dwa.
Ja też. A tutaj jest walka z Sithem pod koniec tej planszy. A na następnej jest full walka z Sithami. Właśnie na tym ona się opiera. Czekajcie.
My jesteśmy taki jakby trochę fanami tej gry. Lubimy.
Przynajmniej ja.
Znaczy nie gry, po prostu Star Warsów.
No ogólnie, Star Wars jest świetna, świetna jest.
Tak. Ja znam prawie na pamięć całą fabułę.
Jo, ty, jak ty nie oglądałeś nawet większości części. Wiesz, ja oglądałem to...
Całą z filmu.
No, no to...
W ogóle z gry...
Ale no, to ty oglądałeś całą sagę? Ja oglądałem sagę...
W ogóle z gry Lego pamiętam też całą fabułę.
Wiesz, a ja czytałem... Ja przeczytałem książkę Star Wars, jest... Coś tam najemników, czy jakoś tak. Czy tam łowców głów, opowieści łowców głów chyba.
O, no, no. To ja pamiętam z filmu, może nie całą, może tam jakieś fragmenty takie, niektóre,
Ja większość pamiętam.
może nie pamiętam, ale na pewno wiem, że
Patrz, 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 patrz.
z gry Lego możecie mnie wczytać o wszystko, z gry Lego to ja mam sagę całą przeszedłem.
Ja, on ma na Xboxa całą sagę. Ja niestety nie mam w ogóle Xboxa. Ja mam tylko PC-ta, dość słabego. Ale zawsze coś.
Ale teraz się zlagowało to.
Tak, sorry, naprawdę mam niecałe 40 FPS-ów. O, może będzie 4. Tak, jest 40. Chyba już ci przesłał jeden plik na Skype'ie. Sorry, że nagrywam, jak mi się coś przesyła, ale...
Tak mamy. No kolega go prosił.
No. Ja...
Z tym, co mieliśmy właśnie Minecrafta nagrywać.
No, Benku 98.
Tak. Jutro...
Bo on chciał, żebym mu przesłał bin, plik, bo... Plik bin, bo mu żadne te nie wchodziły, nie? Co?
Sorry. Tak w ogóle, jutro jest sobota, nie?
Coś tu... No.
To może jutro...
Jutro będę miał napęd chyba naprawiony.
No.
No to sobie Wiedźmina 2 zagramy, zrobimy let's playa.
O, spoko.
A jak coś, czekaj. Jak coś, będziemy robić tego let's playa pierwszy raz prawdopodobnie, chyba że ja wbiję dość wcześniej, sobie przetestuję.
No, słuchaj, w piątek, w poniedziałek może zrobimy Minecrafta, co? W poniedziałek.
Poniedziałek? Jutro można zrobić.
No dobra.
Albo coś w okolicy.
Znaczy, jak przyjdę, nie?
Dobra, ja będę pomijał te filmiki, bo nie chcę mi się ich...
To jest zresztą demo, pobierzcie sobie, zobaczycie. My chcemy po prostu pokazać, że ta gra jest epicka.
Epickie walki, epicka dynamika walk, naprawdę jak...
W ogóle no.
Może grafika jest jakaś nie super.
Może właśnie ta walka mieczem tak trochę dziwnie wygląda.
Tak, ale jest po prostu dynamiczna, uwielbiam taką walkę.
Ja też, właśnie, że masz po prostu, ja uwielbiam takie gry, że masz miecz! Podchodzisz za...
Weź, oplułeś mnie.
Sorry, podchodzisz do typka, odcinasz łeb!
Aaaa! Jaki debil, strzela w dziewczynę zamiast ten.
Albo bal! A jak to było?
O szkur.
Bal z Cad Bane'em.
Bullet Storm.
Balson to też jest, to dzwoni.
Czekajcie, robimy cięcie, no właśnie.
Ciecie!
Dobra, jesteśmy z powrotem. Z nami jest nowy członek ekipy, że tak powiem.
Moczek!
Ja, możecie tak do niego mówić. Masz konto na YouTubie?
Nie.
To stwierdzam.
No właśnie.
<laughs> Żartuję. Dobra, no w każdym razie będziemy nagrywać dalej.
No właśnie.
Tak, jedziemy dalej.
Rozpierdol kurwa kogoś.
No to co ja robię? Zaraz będzie zaraz będzie walka z Sithem, o ile dobrze pamiętam.
No tak, mówiłem bez skojarzeń!
Gin, głupi penisie.
No!
Dobra, ja mam skrót klawiszowy na to, żeby się leczyć, nie? <laughs> Skrót klawiszowy na psychiatr. Fifi, chcesz się...
Na YouTube to Na YouTube.
Co? Będziemy to wysyłać, na razie my to kręcimy. Takie dla jaj let's playe, nie?
Nie, znaczy, że nie dla jaj, po prostu serię.
No. Dobra, no w każdym razie musieliśmy
Jutro...
Oni są słabe, nie te typi.
wytłumaczyć. No to wiesz, na strzała, nie?
A my jutro będziemy nagrywać Wiedźmina może.
Tak, może, jak będę miał napęd. Czekajcie, muszę to uruchomić. I teraz zapiszę grę, bo zaraz będzie walka z Sithem.
Sita! Z takim niskim.
Z takim głąbem.
Powiedz.
O, gin palancie, gin ty penisie! Ej, za wolno.
No tak, naprawdę ciężki był.
No wiesz, lepiej zapisać, nie? Bo za pierwszym razem jak miałem dwa miecze świetlne. Dobra, zapisałem.
Dwa miecze świetlne są najbardziej opłacające.
Nie, właśnie, znaczy podwójny miecz świetlny, nie?
Znaczy on też jest dobry, ale...
Ale dobry jest, dobry jest.
Jaki masz
Też, ale ten...
Co?
To, życie masz.
No, całe życie. Ej, to
0...
A co to są Gwiezdne Wojny?
tu. Yeah, Star Wars Jedi Knight Jedi Academy.
Trójka.
Otwieraj Chewbacca! To tam jest Chewbacca. O.
Siema. On jest fajny.
Ja przeszedłem to demo już, nie wiem, 15... Nie, no dobra, nie 15, około 10 razy.
Co, ten typ jest to?
No, Chewbacca.
To Chewbacca.
Jak coś teraz się laguje, pewnie, nie wiem, coś się z kompem dzieje, ale też Fraps, wina Frapsa oczywiście.
Ciekawe, czy słychać Moczka.
Słychać... Dobra, zaraz zobaczymy, czy słychać, jak nie, to się to trudno, następne nagramy z nim. Dobra, jedziemy z tym konkretem. Jeszcze kilku typów tu jest.
Czy reszta już tylko to ty robisz?
Nie, co ty, możesz sobie tworzyć postać z różnych ras.
On najbardziej tylko...
Uwielbiam ją, bo ona ma takie jakby mini, nie? Coś ala stringi ma. I fajnie wygląda.
No, ja lubię w ogóle rasy tych kosmitów.
To jest sexy one girl. <laughs> Dobra, no dobra. I chyba koniec dema. Znaczy pierwszej misji dema, no dobra. Robię cięcie, nie będę tego oglądał. I teraz mnie coś wnerwia.
Luke Skywalker!
Cicho. Patrzcie na Luke'a Skywalkera, na jego ryj.
Tak?
To tak się wyryj, no Jezu.
Ale czekaj, zawsze za każdym przejściem robi złą minę. Co mnie wnerwia. Dobra, no tą misję zrobimy później, na razie.